Dzień dobry. Dzisiaj wolno od cięcia, minus osiem stopni, więc nie wybieram się, nie wybieram się do sadu. Nie chcę się przyziębić, dorobić. Do minus trzech to można pociąć, ale minus osiem to już jest troszeczkę za dużo. Aż tam nie ma takiej potrzeby, żebym na siłę co robił. No, sprzedałem galę. Jeszcze tam troszeczkę zostało, trzydzieści skrzyń. Bardzo, bardzo ciężko to wszystko idzie w tym roku. Nic, nic nie można podać i tu, tu nic nie pomagają znajomości, dzwonienie tu, tam, na zachód, na wschód. Nie, nikt nie jest zainteresowany naszym towarem. E, czemu? Bo wszędzie się urodziło. Nie oszukujmy się, każdy zaczyna produkować jabłka. Czy to są Libia, Indie, Egipt, Arabia Saudyjska, wszędzie, wszędzie jabłka do oporu. My tylko w tym momencie wygrywamy ceną. Ceną, no, cena na dzień dzisiejszy to jest od siedemdziesięciu do złotówki. Jedynie co pasek lepiej płaci i goldeny. Z Frusto cały czas wydzwaniają, mają oferty na opryski, na nawozy. No ale co z tego, jak nie możemy towaru sprzedać? Po co mamy te opryski kupować? Może, może już przestaniemy w ogóle to robić. Nie wiadomo, w jakim kierunku to wszystko zmierza. Wczoraj ukazał się artykuł, od pierwszego stycznia wchodzi embargo na Białoruś, czyli żaden samochód już z polskim jabłkiem i w ogóle z, z owocami, z mięsem z Unii Europejskiej nie wjedzie na Białoruś, a wiadomo, jak wjechał na Białoruś, to i pojechał dalej. Skończy się nam to. No i co dalej? Co dalej? Gdzie my mamy to jabłko sprzedać? Zachód, Holandia, Niemcy, Belgia, Francja mają swoje. Najpierw oni muszą swoje wypchnąć, potem, potem może coś kupią, ale niekoniecznie. Egipt nie pochłonie takiej ilości, nie ma co się, nie ma co się okłamywać. Także my bez Rosji nie istniejemy. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, odmiany, jakie my mamy, no to nie są, to nie są odmiany, które możemy przykładowo wysłać do Chin, na dalekie rynki. Te odmiany się nie nadają. Trzecia sprawa, produkujemy towar słabej jakości.
Chiny może i by wzięły, ale co mamy tam wysłać? Co mamy tam wysłać? Nie ten smak, nie ten kolor i koniec. I koniec. Nie mamy. Zostaliśmy z Idaredem, zostaliśmy ze starymi odmianami. Jeszcze dużo jest Idareda, Glostera, e, Jonagold. Mm, powiem, że ma przyszłość, ponieważ y, markety i to jest dobre smakowo. Prince jak najbardziej, Gala paskowana jak najbardziej. Ale ile tej gali możemy wsadzić? Wszyscy się rzucili na paskowaną, bo paskowana płaci. No i zdarzy się tak za dwa, za trzy lata, kiedy młode sady zaczną owocować, że tego paska będziemy sprzedawali po złoty dwadzieścia. Mastka w tym momencie jest niesprzedawalna. Jeżeli ktoś chce mastkę, to po łasce dziewięćdziesiąt groszy, złotówkę. I też się, się trzeba prosić, żeby ktoś wziął. O Idarecie nikt nawet nie chce myśleć. To jest dobra odmiana w tym momencie na przeciery, na kostkę, na susz i na przemysł. Produkowanie takiego towaru jest bez sensu przy takich cenach. Przy takich cenach, kosztach, paliwo, opryski. Pobudowaliśmy duże obiekty chłodnicze, prąd cały czas do góry. Następna, następna sprawa, dużo założyło się fotowoltaiki. Byli tutaj u mnie przedstawiciele i bardzo dziwne, bardzo dziwne, jeżeli to jest tak wspaniałe, tak cudowne, że będziemy mieli energię za darmo i oni na siłę ci wpychają. Ja mówię, nie chcę tej fotowoltaiki, panowie, nie interesuje. Ale wie pan, to takie cudowne jest, nie będzie pan płacił rachunków, tylko za przesył. I tam mówię, sralis, strajzalis, dupcis, jebcis. Ja mówię, ty se gada, ja wiem swoje. I zacząłem mocno drążyć ten temat i wcale to tak nie wygląda. Polska to jest dziwny kraj. Dzisiaj przepisy jakie są, takie są. Wiemy. Wyprodukujesz, sprzedajesz do, do P G E i potem oni zabierają z tego dwadzieścia procent. Jest ok. Co oni wymyślą po nowym roku, nikt tego nie wie. Instalacji się założyło dużo. I teraz albo opodatkują to, albo zrobią takie, e, takie aneksy do umów, e, że ta fotowoltaika to będzie można sobie, nie wiem, postawić w ogródku jako ozdoba, bo nie będzie opłaciło się tego, e, tego użytkować. Ja jeszcze się nie spotkałem, żeby w naszym ukochanym kraju ktoś coś mi dał za darmo. I wątpię, żeby P G E dało mi zarobić na energetyce. To, yy, ta instytucja nie jest od dawania komuś, ona jest od zabierania. I mówią, że P G E musi wytworzyć ileś tam zielonej energii. Co ma piernik do wiatraka?
To takie, takie nam wciskanie takich dyrdymałow, no to, no to ja w to nie wierzę, ja to nie kupuję. Ja to nie kupuję, dlatego że, że nie. Na początku pozakładali dużo tych paneli. Rzeczywiście, to chodzi, to chodzi, ale początki zawsze są fajne, dużo ludzi założy i oni zaś coś wymyślą. To nie będzie tak, że, że będziemy zarabiać na tym. Także w tym kraju za bardzo nie ma co się wychylać, bo najlepiej to mają ci, co nic nie robią i nic nie mają. Jemu nic nie można zabrać. On nie ma. On nie ma, on nie może pracować, on ma dwie lewe ręce i państwo mu musi dać. A my jako ludzie obrotni, rolnicy, przedsiębiorcy muszą pracować, zabierane są im podatki i musimy utrzymywać całą resztę. No to o czym my mówimy? Ja jeszcze mam panele założyć, żeby ktoś z tego korzystał? Nie, nie, nie. Nie, to ja wyłączę te chłodnie, nie będę tego robił, ale nikt nie będzie na moich plecach się ślizgał. Ja wydam teraz dwieście tysięcy na instalację i się okaże po pięciu latach, czy po czterech, że oni opodatkują mnie i ta instalacja nigdy mi się nie zwróci. Po osiemnastu latach będą panele do wymiany i, i tyle, no, bo to taka jest rzeczywistość, proszę Państwa, nie oszukujmy się. Nie oszukujmy się. Jeżeli nie wydrapiesz co, czegoś własnymi rękami, nic od państwa nie dostaniesz. Oni jeszcze ci zabiorą w podatkach, w karach, e, będą obostrzenia, e, mówili rób bez pozostałości, rób uprawę mechaniczną, bez glifosatu, bez tego. Czy ktoś się dzisiaj zapytał o jakieś pozostałości? Robią nas w ciula jak tylko się da, tylko żeby nam uprzykrzyć życie. Proszę bardzo, robię uprawę mechaniczną, dołóżcie mi dwadzieścia groszy za tą robotę. To się roześmieli. A po co ty to robisz? A kto ci to kazał? Chcesz, to robisz. Walą glifosatem pod drzewa, bez, bez żadnych pozostałości. Znaczy nie zwracają. Ile tych pozostałości? Czy cztery, czy pięć. I tak samo sprzedaję jak ja. To po co ja mam to robić? Ludzie, kurczę, gdzie my żyjemy? To nie jest, to nie jest kraj dla ludzi, którzy chcą do czegoś dojść. Czym więcej masz, tym więcej ci zabierają. Czym więcej pracujesz, tym jesteś biedniejszy. O, tak to się, tak to się w naszym kraju, tak to w naszym kraju wygląda. A w którym kierunku nasze sadownictwo zmierza? No do tego, żebyśmy produkowali sam przemysł. Sam przemysł, bo się nie opłaci produkować towaru ekstra.
Niestety, niestety, przemysł na dzisiaj czterdzieści pięć groszy, a po przesortowaniu przykładowo Jona Golda, który tam troszeczkę jest słabszej jakości, wychodzi sześćdziesiąt. To po co mamy to sortować? Podstawić lufę, wysypać to na, na wannę, niech to jedzie i kasa przy kole i koniec. Jeszcze trzy miesiące na kasę czekać? Nie, w tym kraju jest wszystko na głowie postawione. Zresztą nie tylko w tym kraju, na całym świecie. Na całym świecie jest wszystko na głowie postawione, ale jeżeli byśmy się tak wszystkim przejmowali, to byśmy musieli iść do, do psychiatry i się leczyć, bo się nie da tego, się nie da tego na trzeźwo wytrzymać, więc jedynym sposobem zająć się pracą i może jakoś się obronimy, ale co rok wygląda to coraz gorzej. No nic, pozdrawiam wszystkich.